Maja, jaka jest Twoja definicja kobiety wszechmocnej?
Wszechmocnej, czyli takiej, która jest zdolna do wszystkiego, niczego się nie boi, jest odważna i sama może sobie poradzić w każdej sytuacji.
Czy Ty czujesz się kobietą wszechmocną?
Właśnie chciałam dokończyć jeszcze moją wypowiedź, właśnie chciałam odpowiedzieć na to twoje pytanie, że tak, taka się czuję, dlatego uważam, że jakby obecność moja na tym evencie jest super wpasowana gdzieś tam w moje poczucie, jeżeli chodzi o moją osobę i o to, jaką czuję się kobietą.
Miałaś w swoim życiu takie momenty, kiedy na przykład czułaś, że nie miałaś sił?
Pewnie, że tak. Dużo było takich momentów i za gówniarza, jak miałam z 12 lat, ale też w momentach, kiedy już byłam mamą i były różne sytuacje, ale o tych staram się nie myśleć. Bardziej myślę o tych, co mnie podnoszą i gdzieś tam utwierdzają w przekonaniu, że jest super, że życie naprawdę jest fajne. I skupiam się na tych dobrych rzeczach.
No właśnie, teraz chciałam porozmawiać o Twoim zdrowiu, bo wiemy, że bardzo też o nie dbasz i też nie ukrywasz pewnych swoich problemów zdrowotnych.
Mhm.
Jak się czujesz?
Czuję się dobrze, aczkolwiek za niecały miesiąc czeka mnie operacja na moje biodro. Staram się w sumie nie myśleć trochę o tym, bo wiem, co po tej operacji będzie dalej, jak moje życie będzie musiało się zmienić, bo będę chodziła o kulach przez 3 miesiące. Więc może na ściance mnie też zobaczycie o kulach. Myślałam nawet, żeby kulę sobie, słuchajcie, ozdobić cyrkoniami, co wy na to, <laughs> żeby nie być taką nudziarą. Tak, ale to jestem cała ja. Skupiam się na pozytywach niż na negatywach, ale no, ciężko mi sobie wyobrazić moją codzienność z czwórką dzieci i ja chodząca o kulach, gdzie po prostu muszę je mieć, że tak powiem, przywiązane do rąk. Nie mogę ich puszczać, nie mogę chodzić bez. No i później cała reszta i kolejna operacja. Na pewno gdzieś tam poopowiadam o tym, ale to za dużo gadać.
Kto najbardziej zaangażuje się wtedy w pomoc, w opiece nad, no tak jak sama wspomniałaś, no czwórką dzieci. Jeszcze są malutkie dziewczynki.
Zdecydowanie będzie to Konrad, na którego zawsze mogę liczyć. No i moja teściowa, która jest niezastąpiona. Na nią zawsze też możemy razem liczyć, i ja, i Konrad. Może moja mama przyjedzie, zobaczymy, bo jednak to naprawdę jest duża odpowiedzialność, ale też naprawdę dużo pracy będzie dla nas wszystkich przy dzieciach, gdzie ja no nie będę zdolna do wielu, do wielu rzeczy. Będę musiała dużo leżeć, dużo odpoczywać.
Więc im więcej rąk, tym lepiej, ale dobrze, że mam wsparcie, bo jest Konrad, który jest zawsze przy mnie, jest mama Konrada, no i w razie co moja mama może przyjedzie, więc...
A co z koncertami i z pracą zawodową wtedy?
Wiesz co, też się nad tym zastanawiam, aczkolwiek ja jestem takim harpaganem, jak to moja przyjaciółka mówi, że dla mnie nie ma rzeczy niemożliwych i jeżeli będą koncerty, a zapowiadają się teraz koncerty świąteczne, no to po prostu przyjadę i zaśpiewam. Jakby kule nie sprawiają, że muszę leżeć. To są moje dwie ręce, moje dwie nogi, które mają mi pomagać i sprawić, że moje zdrowie nie podupadnie i nie zrobię sobie większej krzywdy. Natomiast słuchaj, no są różne metody, hoker, koncert akustyczny. Raczej nie będę miała koncertów z zespołem na wielkich scenach teraz, tylko bardziej właśnie świąteczne klimaty, więc myślę, że tematycznie wpasuję się <laughs> z tymi kulami.